Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Dziś, jak już widzicie po tytule, standardowo aktualizacja, co ma w głowie, co ma w sercu. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego odczytu, że na ten odczyt również czekaliście. Ja zobaczę dzisiaj w kartach konkretne pytanie do Tarota, konkretna odpowiedź dla Ciebie. Czyli co ma w głowie, co ma w sercu osoba, o której myślisz, osoba z Twojego życia, niezależnie od sytuacji i relacji, w jakiej tu i teraz, kochani, jesteście. Serdecznie zapraszam Was na to czytanie. Pamiętajcie, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wy wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, z Waszego życia, a ja zobaczę w kartach Tarota, jakie energie przy Was się pokażą. Zaczynamy i zapraszam, kochani, do tego odczytu dla Was.
A więc, kochani,
Karty już oczyszczone, a ja sprawdzę, zobaczę w kartach przy Was, co ma w głowie osoba, o której myślisz. Pamiętaj, wizualizuj osobę z Twojego serca, osobę z twojego, z Twojej myśli, z Twojego życia. Zobaczymy, jaką informację karty będą chciały tu i teraz Tobie przekazać. Co ma w głowie osoba, o której myślisz, mężczyzna lub kobieta? W kartach wychodzą mi znaki zodiaku ryba, rak, skorpion i strzelec, czyli albo Wy, albo osoba, o której myślicie, jest spod tego znaku lub oboje jesteście spod tych znaków. Oczywiście odczyt jest dla wszystkich znaków zodiaku, ale sprawdzamy, co ma w głowie osoba, o której myślisz. Pamiętajcie i pamiętajcie, że karty rezonują w obie strony i często pokazują też Wasze energie, Wasze myśli. Co ma w głowie osoba, o której myślisz? Na ten moment, na tą chwilę ta osoba przed sobą, w swojej głowie, w swoim, w swojej myśli ma zmiany. Dąży do zmian. Zmiany będą związane z pracą tej osoby, z zamieszkaniem tej osoby, z wyjazdem, podróżą, zmianą ogólnie miejsca zamieszkania przy Was. Części z Was ta osoba albo się przeprowadzi gdzieś bliżej Was, e, albo będzie mieszkała lub już mieszka niedaleko Was, lub będzie chciała się z Wami spotkać, Was odwiedzić. Kochani, tak mi tu karty przy Was pokazują, że ta osoba właśnie albo Was odwiedzi, będzie planowała spotkanie, lub dla części z Was nawet to spotkanie będzie mm, z pozoru przypadkowe. Kochani, co ma w głowie ta osoba? Dla części z Was ta osoba będzie chciała powrócić do Waszej relacji, do Waszej znajomości, odnowić Waszą znajomość, relacje między Wami. Dla części z Was nie jest to odpowiedni moment tu i teraz, gdyż ta osoba jeszcze nie do końca jest gotowa zostawić swoje życie i te życie zmienić na korzyść dla Waszej znajomości. Może tutaj wprowadzić chaos, zamieszanie w Twoje życie, pomieszać Ci w głowie, a raczej widzę mętlik i zamieszanie w głowie. Jednakże lub jednocześnie karty wskazują na to, iż ta osoba, odzywając się do Ciebie, planując spotkanie lub spotykając się z Tobą, jednocześnie sprawi, że poczujesz spokój, poczujesz równowagę i poczujesz taki emo, takie emocjonalne ukojenie, bym tak to mogła nazwać, tak?
Sprawdzę, kochani, dla Was, co w sercu ma ta osoba. Wiecie, ta, powiem Wam tak. Na marginesie wychodzi mi tutaj również, iż ta osoba ma w głowie kogoś jeszcze oprócz Was. O kogo się martwi? Eee, nad relacją z kim się zastanawia, ale to może być też relacja rodzinna, to od razu tak mówię. Eee, no i to jakby zaprząta jej umysł tu i teraz. Dla części z Was ma w głowie również unikanie kontaktu lub świadome odsuwanie od siebie mm, odpowiedzi na Twoje pytania, tak może to powiem. Teraz sprawdzę, co ma w sercu osoba, o której myślisz. W sercu ma uczucia do Ciebie. I od razu mówię, że to jest karta miłości, ale miłości na pograniczu karty karmy. E, miłości, która jest trudna, niespełniona i dla części z Was wręcz toksyczna. Niestety tak mi wychodzi. Wy macie nadzieję, że ta osoba się zmieni dla Ciebie, że swoje życie dla Ciebie, mm, że sama się zmieni w ogóle dla Ciebie, pod Twoim wpływem, e, że zmieni swoje życie, że zmieni swoje nastawienie, że zrozumie, że mm, potrafi to zrobić, tak? Na ten moment, na tą chwilę nie widzę takich zmian przy tej osobie, ale y, ta karta, która wychodzi mi tutaj, nie wyklucza takiej możliwości. Ta osoba walczy ze swoimi słabościami, odsuwa od siebie pokusy, chciałaby być z Wami, chciałaby być z Tobą. Jednocześnie, wiecie co, to, to ja często tak mówię, że ta osoba nie jest gotowa na budowanie relacji poważnej, ale jest gotowa na otworzenie się na coś nowego w swoim życiu. I wy dajecie jej, ta, tej osobie taką możliwość, tak? Tylko tak jak mówię, uważajcie, aby to uczucie Was nie wypaliło. Trzymajcie rękę na pulsie i z równowagą lub równoważcie tą znajomość. Wyciągajcie wnioski z tego, co już między Wami było i jakby patrzcie przez pryzmat tego, co już było, na to, co może jeszcze być między Wami i czy w ogóle może. Na ten moment, na tą chwilę oboje macie nadzieję, że wszystko się dla Was poukłada i rzeczywiście dla mnie tu do trzech, od trzech do sześciu miesięcy karta wskazuje poukładanie się Waszej relacji na Waszą korzyść, szczególnie na Twoją korzyść, tak? Ta osoba Ci za coś podziękuje, będzie Ci wdzięczna za pomoc, będzie Ci wdzięczna za wsparcie, zrozumienie, będzie czuła, że może na Ciebie liczyć i to jest dla niej w tym momencie bardzo ważne. Tak.
Nie chce Cię zranić ta osoba, nie chce Cię świadomie oszukiwać i celowo jakby mataczyć w Waszej znajomości, celowo Cię okłamywać. Chce być z Tobą i będzie do tego dążyła do sześciu miesięcy. Tak mi, kochani, w kartach wychodzi. Zobaczę też kartę Radę przy Was. Karta Rada. I tu karta Rada bardziej, ja wiecie, powtarzam co film, że ja kart na zdrowie nie stawiam. Ale karta mi tu mówi, że yy, Ty powinieneś, powinnaś skupić się na swoim zdrowiu emocjonalnym, energetycznym, ogólnie fizycznym, na swojej kondycji emocjonalnej. Powinieneś skupić się, powinnaś skupić się na sobie, na odbudowaniu, jakby, no tu mi wychodzi karta, że jesteś osobą, która jakby zatraciła tą pewność siebie, ale nie taką pewność siebie jako osoba, tylko wewnątrz, że zatraciłaś tą nadzieję na to uczucie prawdziwe, na poznanie, na spotkanie tej bratniej duszy, na prawdziwy, szczęśliwy związek. To ta karta pokazuje, że to Cię nie ominęło jeszcze, to jest przed Tobą. Zadbaj o komfort dla siebie, szczególnie emocjonalny, emocjonalną równowagę i emocjonalne poukładanie te swoich własnych oczekiwań względem nie tylko tej osoby, ale względem ogólnie swojej własnej przyszłości. Tak mi, kochani, przy Was wychodzi. Czekam na interakcję w komentarzach z Waszej strony. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za czas poświęcony mi i moim kartom. Zapraszam na inne czytania już dostępne na moim kanale, kochani. No i co, zostawcie łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie na moim kanale. Teraz się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia. Cześć.